Cześć! W dzisiejszym vlogu powiemy sobie troszeczkę o pielęgnacji dłoni, ale zobaczcie, chyba ogarnęłam, jak z tym oświetleniem w ogóle o, się dogadać, no po prostu szok. Więc tak, jeżeli chodzi o dzisiejszy vlog, powiemy sobie troszeczkę o pielęgnacji dłoni i opowiem Wam o konkretnych kosmetykach, które w tym momencie aktualnie stosuję. Natomiast wiem, że zimą ten problem pielęgnacji dłoni, pękających, bardzo suchych dłoni jest mega, mega istotny. Wiele z Was może szukać bardzo, bardzo treściwych, tłustych preparatów, dlatego ja Was odsyłam poniżej w opisie tego filmu. Będziecie miały rozpiskę także do notek na moim blogu, gdzie opiniowałam różnego rodzaju kosmetyki do rąk, preparaty nawilżające, kosmetyki myjące, ale także polecenia innych czytelniczek, żebyście miały taki pełny obraz. Dzisiejsze kosmetyki to będą te, które stosowałam w ostatnim czasie i Wam troszeczkę o nich powiem. Natomiast jeżeli potrzebujecie zapoznać się z taką bardzo szeroką ofertą, gamą różnych kosmetyków naturalnych stricte do pielęgnacji dłoni, nawet bardzo wymagających, to zerknijcie proszę w opis filmu. A tymczasem lecim z koksem. Oczywiście to, co jest najważniejsze w przypadku pielęgnacji skóry, o czym Wam już niejednokrotnie wspominałam, to to, żeby zwrócić uwagę na to, czym my myjemy dłonie. I teraz tak, o ile twarz myjemy dwa razy dziennie, ciało raz dziennie przeważnie, natomiast dłonie myjemy non-stop. Cokolwiek my dotkniemy, za każdym razem te dłonie myjemy. A biorąc pod uwagę, że skóra na dłoniach ma mniejszą aktywność gruczołów łojowych, ma ich mniej, więc ta skóra na dłoniach jest bardziej sucha, jest bardziej podatna w ogóle na wysuszenie i przez to, że my możemy stosować jakieś bardzo mocne kosmetyki myjące, to dodatkowo jeszcze naruszamy tę barierę hydrolipidową naszych dłoni. Dlaczego jest to takie istotne, żeby nie naruszać tej bariery hydrolipidowej? Dokładnie opowiadałam Wam tutaj. Natomiast yy, tak pokrótce wspomnę, żebyście miały tutaj szerszy obraz na ten problem, że jeżeli my naruszymy tą naszą naturalną barierę ochronną, to mimo że stosujemy sobie potem jakieś kremy, to, to nie działa. To tak, to tak niestety nie idzie ze sobą w parze. Musi być tak, że nasza ochronna bariera musi być na skórze i dopiero kiedy ona jest, to stosowanie jakichkolwiek kremów, maseł ma w ogóle sens, ponieważ te preparaty mają wspierać działanie naszej bariery hydrolipidowej, a nie ją zastępować. Więc w pierwszej chwili powinnyśmy skupić się na tym, żeby wybrać taki kosmetyk myjący, który nie będzie podrażniał skóry, nie będzie naruszał bariery hydrolipidowej, a więc po umyciu rąk nie powinnyście mieć takiego dyskomfortu, uczucia suchości, że potrzebujecie zaaplikować krem. Nie powinno być takiego efektu.
I jednym z najczęściej wykorzystywanych przeze mnie preparatów do mycia rąk w ostatnim czasie to była ta pianka dla dzieci z Lidla. Ma wzorowy skład I N C I, więc proszę się tutaj mm, nie patrzeć krzywo, że mm, Cien, gdzie ty takich kosmetyków używasz? Mm-mm, naprawdę ma bardzo ładny skład, występuje w czterech, substan- w czterech wersjach zapachowych. Malina, banan, sensitive i Coca-Cola, także każdy znajdzie coś dla siebie i jest faktycznie bardzo, bardzo delikatna. Z innych kosmetyków do mycia rąk, jakie mogłabym polecić, to na przykład mydła do rąk Joop, a także nawilżający żel do mycia rąk z Sylveco. Natomiast tak naprawdę, jeżeli chodzi o preparat do mycia rąk, nie musimy szukać stricte kosmetyku, na którym jest napisane do mycia rąk. Tak naprawdę my możemy zastosować jakikolwiek kosmetyk myjący, bo skóra na dłoniach tak samo ma P H między cztery i pół a pięć i pół, więc ma po prostu P H fizjologiczne, tak jak pozostała część ciała. Tylko właśnie tym się odróżnia, że ma bardziej tendencję do wysychania. Ale na przykład możecie sobie spróbować jakiegokolwiek żelu do mycia ciała z Sylveco, Biolaven, Vianek. One jak najbardziej również mogą służyć do mycia rąk. Możecie sobie również wypróbować na przykład szampon Baby Dream. Jedyne, co on ma w składzie, co mi się nie podoba, to sól jako zagęstnik, ale nie każdego ta sól wysusza, więc może się okazać, że dla Was, akurat dla Waszych dłoni, ten szampon Baby Dream będzie jak najbardziej w porządku. Także wiecie, kupić sobie ładne, osobne opakowanie eleganckie i nikt nie musi wiedzieć, że tam akurat w tym opakowaniu jest szampon. A naprawdę umyje dobrze, o ile nie będziecie babrać się w smarze, tylko potrzebujecie umyć te ręce z takich zabrudzeń, powiedzmy, codziennych, to jak najbardziej ten szampon także się sprawdzi. Możecie także wykorzystać piankę do ciała Isana, brzoskwiniową, cytrynową, mają ładne składy. Mówiłam Wam o nich w, przy okazji trzech kosmetyków do mycia ciała, które Wam ostatnio opiniowałam. No tak, ale dłonie mają dodatkowo styczność z chemią gospodarczą, a chemia gospodarcza to już są naprawdę bardzo silne środki i one wysuszają nam dłonie. I teraz dziewczyny, no nie ma bata. Trzeba stosować po prostu rękawiczki, jeżeli bierzemy się za sprzątanie, czy przede wszystkim mycie naczyń. To jest już Wasza kwestia, czy faktycznie będziecie stosować, zakładać te rękawiczki, czy jednak uważacie, że jest to dla Was niewygodne i już prędzej przeżyjecie tą suchość naskórka. To już zostawiam w Waszej kwestii, ale podpowiem, że warto zerknąć na ofertę preparatów Joop. Zwróćcie tylko uwagę, że jeżeli mówimy o chemii gospodarczej, to zapis I N C I jest totalnie inny. Tam nie ma coś takiego jak I N C I. I N C I tyczy się tylko i wyłącznie kosmetyków. Mamy bardziej ogólny opis substancji powierzchniowych, które są stosowane na przykład w płynach do mycia naczyń. Natomiast bardzo mi się podobają z Joop mydła kuchenne.
Te mydła kuchenne mają bardzo ładny skład. One służą de facto do mycia po prostu rąk w kuchni, tylko mają dodatkowo substancje, które mają zapobiegać pozostawaniu brzydkiego zapachu, czy tam może nie brzydkiego, ale mocnego zapachu na dłoniach, na przykład po jakichś rybach. I dlatego są określane jako mydła kuchenne, że to są mydła, które powinno się stosować w kuchni, ale powiem Wam, one bardzo dobrze też myją naczynia. Ja sobie na przykład kupuję te mydła kuchenne z Joop i właśnie wykorzystuję je do mycia naczyń. I przy okazji, jak mam potrzebę sobie przepłukać dłonie w kuchni, no to po prostu wiem, że mogę sięgnąć po ten preparat, a nie daj Boże nie zastosować sobie żelu do mycia naczyń jako mydła w płynie, bo różnie w życiu bywa, nieraz tak pewnie każdy z nas zrobił, ale nie jest to najmądrzejsze wyjście z sytuacji. Więc na chemię gospodarczą także sobie zwracamy uwagę na skład, albo chociaż pamiętamy o tym, żeby zakładać rękawiczki, jeżeli zabieramy się do sprzątania i do porządku. Natomiast jeżeli chodzi o kremy, to dzisiaj przygotowałam dla Was trzy. Dwa z Resibo i jeden marki Green Feels. Zacznijmy sobie może od Resibo. I tak, o tym kremie już Wam troszeczkę wspominałam między innymi na Instagramie. Oczarował mnie cudownym zapachem, ponieważ on pachnie jak mój ulubiony krem Resibo Glow. W tym momencie również mam go na twarzy. Zawsze jak nagrywam vlogi, to mam Resibo Glow na twarzy. Tak samo pachnie, co już sprawiło, że od razu ja się z nim polubiłam, ale jeżeli chodzi o działanie, również bardzo dobrze nawilża dłonie. Przy czym on ma konsystencję, z jednej strony jest ona treściwa, nie tłusta, odżywcza, ale z drugiej strony mega szybko się wchłania. Więc był idealnym kremem do rąk do biura, gdzie ja potrzebowałam, żeby sobie tylko nałożyć na ręce i mogę dalej pracować. Czyli do torebki, do pracy, jeżeli potrzebujemy właśnie takiego kosmetyku nie do trzymania na półce w sypialni, tylko do zastosowania szybko po wyjściu na przykład z łazienki, to jak najbardziej jego tutaj mogę polecić. Również o podobnej formule był ten z Green Feels i on natomiast oczarował mnie też zapachem, ale był totalnie inny, w, totalnie w innym stylu. Tutaj jest bardzo mocno wyczuwalny rokitnik. Jeżeli znacie rokitnik, od razu go tutaj wyczujecie, bardzo naturalny zapach. Ma inną konsystencję, ale również jest bardzo dobrze wchłanialny. Ta konsystencja jest może taka bardziej śliska, zostaje może troszeczkę dłużej na skórze, ale również bardzo szybko się wchłania. Stosowałam go sobie też w biurze, też do torebki, czyli raczej jako właśnie taki krem, który potrzebuję szybko zastosować i cieszyć się mocno nawilżonymi dłoniami, ale bez uczucia jakiejś takiej tłustej warstwy.
Natomiast ostatni krem, który tutaj mam, to jest y, też Resibo i to jest krem S O S. I właśnie on już ma taką bardzo gęstą, odżywczą, treściwą formułę, przy czym wciąż ona nie jest tłusta, więc się nam nic do rąk nie będzie kleiło. Ale jeżeli potrzebujecie już kremu, który będzie zostawiał taki ochronny film na skórze, czyli na przykład jak idziemy sobie spać i chcemy nałożyć sobie jakąś taką maskę ochronną na dłonie, to jak najbardziej on się nam tutaj spisze. Niestety zastosowałam go dosłownie kilka razy w ciągu dwóch dni. I kurczę, wyszło mi na dłoniach uczulenie i nie byłam w stanie go po prostu zużyć do końca. Ale ta formuła zapowiadała się bardzo obiecująco, czytałam też bardzo dużo opinii na jego temat. Wiele dziewczyn go sobie chwali, wiele dziewczyn nawet go bardziej chwali niż tamten wcześniejszy krem do rąk Resibo, no bo prze, przez tą konsystencję, że jest taka naprawdę mocno nawilżająca, odżywcza. Ale niestety nie mogę Wam powiedzieć, czy on faktycznie tak się u mnie sprawdził, ale zapraszam do czytania opinii na internecie. Myślę, że warto jest zwrócić na niego uwagę. Jestem ciekawa, jakie kosmetyki do rąk Wy stosujecie, czy w ogóle zwracacie uwagę, żeby stosować naturalne kosmetyki do rąk, czy jednak jest to dla Was na przykład zbędny wydatek, zbędny luksus. Dajcie mi koniecznie znać i trzymajcie się ciepło. Cześć!